Na początek musicie wiedzieć, że rozróżniamy dwa rodzaje połączeń, standardowy oraz biamping. O ile to pierwsze nie stanowi większego problemu, o tyle biamping wymaga specjalnie obrobionego przewodu. Ale zacznijmy od standardowego sposobu połączenia. Posłużę się tu amplitunerem Yamaha r-n803d oraz kolumnami PSB Speakers Imagine X2T. Obecnie każdy amplituner czy też wzmacniacz, jak i oczywiście kolumny, posiadają terminale głośnikowe, zwykle po jednej parze na kanał. Umożliwiają one połączenie gołego kabla głośnikowego lub zakończonego wtykiem bananowym czy też widełkowym. Aby połączyć kolumnę, odkręcamy dwa terminale, plusowy i minusowy. Po czym wsuwamy końcówki przewodów i zakręcamy. Ważne jest, aby nie pomylić żył i połączyć czerwony terminal tą samą żyłą w amplitunerze z czerwonym w kolumnie. Czynność powtarzamy w kolumnie, po czym podłączamy drugi głośnik analogicznie do drugiej pary złącz w elektronice. Jeśli nasz kabel posiada wtyki bananowe, nie odkręcamy terminali, a jedynie wsuwamy je w otwory, usuwając wcześniej zaślepki. Biamping z kolei wymaga specjalnego kabla, który będzie miał cztery końcówki po stronie kolumny, dwie dla sekcji wysokotonowej i dwie dla średnio-niskotonowej. Amplituner może mieć w takim przypadku nawet dwie pary terminali, które możemy wykorzystać. Pierwszy krok to wysunięcie zworek w postaci blaszek z terminali w kolumnach. Następnie podpinamy odpowiednio przygotowany przewód kolorami do terminali. Wysokotonowe pod górne terminale, średnio-niskotonowe pod dolne terminale. Z kolei amplituner możemy podłączyć na dwa sposoby, wykorzystując po jednej parze złącz lub użyć wszystkich. Wtedy też należy przyłączyć amplituner w tryb wykorzystania kolumn A plus B. I to właściwie tyle. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was przydatny. Tymczasem dzięki za uwagę, zostawcie subskrypcję na naszym kanale, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. A na mnie już czas, trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem.